Witam w kolejnym odcinku programu Kontra poświęconego samoobronie. Dzisiaj zajmiemy się uwolnieniem z uchwytu za szyję, potocznie zwanego krawatem. Przejdźmy teraz do demonstracji techniki i pokażę, jak ta technika wygląda. W momencie, kiedy znaleźliśmy się w takiej niekorzystnej sytuacji, musimy zacząć działać jak najwcześniej, zanim przeciwnikowi uda nas się obalić na ziemię bądź zrobić co innego, bo wtedy będziemy musieli stosować inne techniki. Pierwszą rzeczą, którą wykonujemy, to jest atemi. Zauważcie, że w większości technik samoobrony atemi jest jedną ze składowych, można powiedzieć najważniejszą częścią samoobrony. W tym wypadku atemi stosujemy w krocze. Atemi powoduje zdezorientowanie przeciwnika oraz jego zmiękczenie. Równocześnie drugą ręką atakujemy jego twarz, odginając ją do tyłu, wytrącając go z równowagi i w momencie, kiedy się uwolnimy, uciekamy z miejsca zdarzenia. W samoobronie nasz strach nas osłabia. Nasz strach jest najsilniejszą bronią, jaką dysponuje nasz przeciwnik. Badania wykazały, że osoby, które na atak reagowały strachem, pozostawiały bierne, nie broniły się, w większości wypadków ulegały skutkom przemocy. Osoby, które w takich sytuacjach działały złością, stawiały opór, podejmowały działanie, w większości wypadków wychodziły z opresji cało. Dlatego musisz zastąpić swoje obawy pewnością siebie, a strach wściekłością. Jeżeli będziesz musiał działać, to nie jest czas wtedy, żeby myśleć, czy jestem wystarczająco przygotowany, czy dobrze opanowałem techniki, co będzie, jeżeli mi się coś nie uda. To już nie jest czas na myślenie o tym. Jeżeli musisz się bronić, musisz podjąć działanie i zrobić to najlepiej, jak potrafisz. Dziękuję, że byliście z nami. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.